Polityka Gomułki w latach sześćdziesiątych pogłębiła charakterystyczny dla gospodarki socjalistycznej marazm gospodarczy. Poziom życia robotników stawał się coraz niższy, zaopatrzenie sklepów coraz gorsze. Podwyżka cen ogłoszona krótko przed świętami Bożego Narodzenia przepełniła czarę goryczy. czternastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku zastrajkował Gdańsk, piętnastego grudnia Gdynia, szesnastego Elbląg, siedemnastego Szczecin. Robotnicy Gdańskiej Stoczni imienia Lenina i innych zakładów przerwali pracę i ruszyli pod gmach Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej z żądaniami cofnięcia podwyżek cen i poprawy warunków życia. Brak odpowiedzi ze strony władz i blokady milicyjne na ulicach spotęgowały siłę protestu.
Anarchia i rozbój to zaprzepaszczenie tego, co nasze wspólne. To rujnowanie dorobku materialnego, wspólnego i osobistego. To rujnowanie społecznych norm życia, dobrych obyczajów. To kopanie przepaści trudnej do zasypania. Ci, co przerwali pracę, obiektywnie stworzyli warunki dla zajść ulicznych.
piętnastego grudnia rano w Gdańsku robotnicy próbowali uwolnić swoich kolegów uwięzionych w nocy pod zarzutem organizowania protestu. Pod komendą Miejską Milicji Obywatelskiej rozpoczęła się zacięta walka. Tłum protestujących zaatakowano transporterami milicyjnymi i przy użyciu broni palnej. Podczas walk na ulicach zginęli pierwsi stoczniowcy. Wielotysięczny tłum pracowników stoczni i portów ponownie skierował się pod gmach Komitetu Partii. Pomimo obrony budynku przez oddziały ZOMO i milicji, Komitet Wojewódzki Partii został podpalony przez protestujących robotników. W odpowiedzi na spalenie Komitetu Partii następnego dnia, czyli szesnastego grudnia rano, wojsko i czołgi otoczyły gdańską stocznię. Zgodnie z zaleceniem wicepremiera Stanisława Kociołka tego dnia rano nie zatrzymywano ludzi idących do pracy. Niestety, kiedy po kilku godzinach grupa robotników usiłowała wyjść ze stoczni, padły strzały. Na miejscu zginęły dwie osoby. W tym czasie, gdy w Gdańsku płonął budynek komitetu, w Gdyni było spokojnie. Trwający tam protest nie spowodował żadnych zamieszek. Gdyńscy robotnicy utworzyli międzyzakładowy komitet strajkowy i podpisali porozumienie z władzami lokalnymi w budynku Powiatowej Miejskiej Rady Narodowej w Gdyni.
Jestem przekonany, że przytłaczająca większość spośród nas podziela uczucie wdzięczności i szacunku dla funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej, dla żołnierzy i oficerów Wojska Polskiego za rzetelną służbę, za dobre wypełnianie obowiązku. Wojsko i milicja zostały wprowadzone na ulicę i są tam dlatego, że porzucono pracę, a w następstwie doszło do zajść, bandytyzmu i grabieży. Wśród uczestników, a nawet inicjatorów zajść, byli również niestety stoczniowcy.
W czwartek, siedemnastego grudnia od rana, w odpowiedzi na drugie przemówienie wicepremiera Kociołka wyemitowane w lokalnej telewizji, również robotnicy w Gdyni postanowili przystąpić do pracy. Nic nie zapowiadało tragedii, która nastąpiła tego dnia o świcie. Strzały do ludzi padły już na przystanku Gdynia Stocznia, kiedy opuszczając przystanek kolejki S K M, ludzie kierowali się do swoich zakładów pracy na poranną zmianę. siedemnastego grudnia na ulicach Gdyni rozegrały się najbardziej wstrząsające sceny przemocy. Aresztowania, bicie, bezpośredni atak wojska na ludzi na ulicach, wspomagany przez czołgi i helikoptery. Do dzisiaj dzień ten nazywany jest gdyńską apokalipsą. Prawdziwa masakra, która miała miejsce na ulicach miast, wpłynęła na rozwój świadomości społecznej. Cenzura i działania bezpieki nie zatarły pamięci grudniowych wydarzeń. Przez całe lata trwała walka rodzin o prawo do napisania prawdy na nagrobkach osób, które oddały życie szesnastego i siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Na Wybrzeżu zapamiętano, że robotnicy protestujący w grudniu okazali się siłą zdolną do przeciwstawienia decyzjom komunistycznych władz. Zapamiętano nie tylko płonący komitet, ale i to, że komitet strajkowy w Gdyni, podpisując oficjalne porozumienie, doprowadził do ustępstwa niezwykłego w historii P R L i w bloku państw za żelazną kurtyną.
Chłopcy z Grabówka, chłopcy z Chylonii. Dzisiaj milicja użyła broni. Dzielnieśmy stali i celnie rzucali. Janek Wiśniewski padł. Na drzwiach ponieśli go Świętojańską, naprzeciw glinom, naprzeciw tankom. Chłopcy stoczniowcy, pomścicie druha. Janek Wiśniewski padł.
Huczą petardy, ścielą się gazy. Na robotników sypią się razy. Padają dzieci, starcy, kobiety. Janek Wiśniewski padł.